Witajcie w kolejnym vlogu. To jest zapis chyba z dwóch, trzech dni mniej więcej. trzydziestego czerwca byliśmy na takiej integracji, więc za dużo nie nagrywaliśmy tego dnia.
Siema, jest już kolejny dzień, także zaczynamy dzień jak to w Odyńcach od pakowania paczek. Julka pakuje kubeczek limitowany, pokaż go. Taki o limitowany.
Poleci do, już mówię, do pana Jarosła- Jarosława z Bydgoszczy.
Poleci do... Pozdrawiamy. I X pięć. Na początek dzisiejszego dnia. Quest już przygotowany do zapakowania do pana Łukasza z Jawora. Opa. Opa, hopa. Hopa, hopa. Co Julka dalej?
E, Dalej będziemy mieć e, dwa wykrywacze Nokta Makro dla dzieci.
E, Mini czy midi?
M I D.
Midi Hort. Gdzie one tu są? Tak wysoko. Opa. Paczka już przygotowana do wysyłki do, do pani Anny z Karczewa. Tak szybko powiem. Są dwie sondy. Jedna tutaj do poszukiwań można użyć w piachu czy coś. Natomiast dobrze się sprawuje w wodzie. A tu jest druga sonda jako pointer, żeby działało. Tylko wystarczy przekręcić, podmienić i typowo dwa w jednym. A i trzeba nie wolno zapomnieć, że tylko ta nakładka tutaj tylnia, żeby ładować czy coś, to ta z dziurkami jest na ląd, a ta tutaj schowana, ona jest pełna do wody. Nie zapomnieć o tym. Już dwa sita spakowane sympleksami. Tu Julka paskuje kolejne sitko, taka trumienka. No i ja jeszcze muszę zapakować F I dziesięć też z simplexem. Tak. To już wszystkie sita zapakowane. Naprawdę trumny to wygląda. Metr pięćdziesiąt. Tu mamy kolejne zamówienie na słuchawki wodne Allegro. Jaki Quest X dziesięć, to zaraz będę pakował. Na Allegro jesteśmy jako sklep Odyn podkreślnik shop.
Myszek nie ma. Kicia nie upolowała sobie myszek. O, Kicia strasznie dzisiaj odważna jest. Tak?
Karmisz, karmisz kota?
Głodna dzisiaj jest.
Gdzie jest kot?
Kot głodny dzisiaj był, no.
Ale te truskawki to też je?
No nie, nie, truskawki gratis. Tak, Kicia? Kici.
Jeszcze jakąś wodę jej naleję, bo jest gorąco.
Dzisiaj dużo emocji mamy, bo nam się przypomniało, bo a propos simplexy z pointerem się skończyły, te wersje W H P z pointerem. No ale tak patrzymy na naszą ścianę płaczu i są trzy uszkodzone egzemplarze. Historia sprzed dwóch miesięcy, paczka przyjechała opóźniona, no i powodem już jak otworzyliśmy paczkę była jasna, jasny powód tego, że jest uszkodzenie od wózka widłowego, bo dwie dziury, idealnie wózek widłowy w to wjechał i zamiast okleić to jakoś tak taśmą, która nie ma żadnego symbolu, żeby nie było jasne, jasne kto to zrobił, jak już chcą tak zatrzeć ślady, to nakleili z własnym logo i z numerem sortowni, gdzie to, gdzie to było. No i tu jakby y, takie coś się może zdarzyć jak najbardziej. Natomiast jak wyglądał proces reklamacyjny, który w sumie nie dokończyliśmy, ponieważ straciliśmy cierpliwość i wolimy to naprawić na własny koszt. Więc w takich, w takich przypadkach składa się reklamację. My najpierw złożyliśmy obszerny protokół ze zdarzenia, które opisał kurier, zdjęcia, wszystko. Po czym po dwóch tygodniach mniej więcej dopiero się okazało, że ta reklamacja nie jest złożona, że trzeba zrobić zgłoszenie reklamacyjne na stronie. No to tak zrobiliśmy dwudziestego pierwszego maja, no i potem grzecznie czekaliśmy miesiąc. No po czym przy zerowej informacji zwrotnej na, na ten temat zadzwoniliśmy, żeby się dowiedzieć, co dalej. No i dostaliśmy potem powiadomienie, że no jest jeszcze nie minęło te trzydzieści dni, więc reklamacja jest w toku. Okej, no czekamy, nie? To normalne, trzydzieści dni. Tak jest, tak jest regulamin. Po czym minęły już te trzydzieści dni roboczych i dzwonimy, żeby się dowiedzieć, co z tą reklamacją. Na infolinii dowiedzieliśmy się, że nie istnieje taka reklamacja, mimo złożenia tych wszystkich dokumentów, protokołów, zdjęć, wydruku, potwierdzenia i tak dalej. Nie ma takiej reklamacji, ponieważ nie otrzymano od dystrybutora rezygnacji z roszczenia o ewentualny, ewentualne odszkodowanie, czego oczywiście na żadnym etapie, kiedy wysyłaliśmy te wszystkie dokumenty, nikt nam nie powiedział. Więc jeżeli teraz będziemy musieli tam uderzać do producenta, żeby wysłał stosowne takie oświadczenie, to znowu to się wydłuży, a do momentu otrzymania tego pisma reklamacja nawet się nie zacznie, czyli zacznie się znowu kolejne trzydzieści dni tak naprawdę przed nami. Stwierdziliśmy, że już podziękujemy za tą reklamację i naprawimy sobie to na własny koszt. No to nie ma sensu, jeżeli co chwilę chcą jakieś dokumenty i nie wspominają o nich. No ja rozumiem, że żyjemy w czasach, że taki wielki, taka wielka korporacja ma gigantyczny regulamin. Ja powinienem oczywiście wszystko wiedzieć jako klient, wszystko od A do Z wiedzieć. Natomiast tutaj no, zupełnie nie ma woli do tego, żeby to załatwić w jakiś sposób, no bo przypomina mi się taka scena chyba ze świata według Kiepskich, jak Ferdynand grał urzędnika i przyszedł do niego petent i przez godzinę wyjmował kolejne dokumenty, aż w końcu już był pewny, że dostanie jakieś tam pozwolenie, no no wiecie, tam taki scenariusz był,
Teraz ksero, ksera, ksero, proszę.
że dostanie to pozwolenie, aż tu nagle Ferdynand jako urzędnik mówi, no ale zaświadczenie po mongolsku napisane i podpisane czarnym długopisem. No i koleś Polek, nie?
Jak można przychodzić do urzędu tak nieprzygotowanym?
Także ja nie chcę tak e, też polec, w związku z tym naprawimy to na własny koszt i będziemy mogli energię wykorzystać na inne rzeczy, a nie na papierologię e, i takie odbijanie piłeczki, bo chyba temat trudny i przerasta wielką korporację. Biedny Simplex, mało co, by już nigdy nic nie znalazł, a tak zostanie przywrócony do życia. Z trzech detektorów dwa wymagają tylko wymiany sztycy i to już jest zrobione. Natomiast trzeci bardziej uszkodzony, tam też jest sztyca do wymiany i trochę pęknięta szybka w elektronice, ale detektor działa. Ja sobie go wezmę i będę się uczyć na nim oczywiście od podstaw Simplexa. Specjalnie w tym odcinku oczywiście nie, nie powiedziałem, o kogo dokładnie chodzi, jaki to kurier, no ale po naklejkach, które miały zamaskować te widły yy, od wózka, domyślacie się, jaki to przewoźnik, jeden z największych, który działa w Polsce, jak nie największy, tego nie wiem. Nie jest to pierwszy raz, kiedy jest jakiś właśnie problem, dlatego straciłem trochę cierpliwość, no bo po dwóch miesiącach przesyłania dokumentów dowiadujesz się na infolinii, że nie ma takiej reklamacji, że nikt się tym nie zajmuje przez dwa miesiące. No to może człowiek wyjść z siebie. Dlatego ja podziwiam ludzi, takich społeczników, którzy mają, no ale oni mają czas być może, żeby takie sprawy doprowadzać do końca. No, mnie nie starczyło siły, po prostu wolałem, wolałem to olać i rozwiązać to sobie już własną metodą, na własny koszt. No i jeszcze jedna rzecz mi się nasuwa taka na koniec. Przeraża mnie świat, który być może kiedyś będzie, w którym będą tylko wielkie korporacje i państwowe firmy, a ty już będziesz tylko komórką w Excelu, w jakimś wierszu, w jakiejś kolumnie. Jak zadzwonisz, żeby złożyć do takich miejsc reklamację, to odbierze już nie człowiek, a bot. Zresztą czasem odbierają boty, no ale są jeszcze zbyt prymitywne, żeby pewne rzeczy rozwiązać. I będziesz takim numerkiem w Excelu i bot stwierdzi, że masz za mały rating rządowo-korporacyjny. No i na przykład ten rating nie przysługuje, żeby składać reklamację. Ale zostawmy na razie apokalipsę na boku. O czternastej dzisiaj był vlog, jutro sobota czternasta, taki film trochę techniczny, który będzie prowadził młody na temat Simplexa. Pojutrze, czyli niedziela rano, będzie film z wyprawy naszej, bo byliśmy na poszukiwaniach, mamy zgody. W poniedziałek o czternastej Odyn poprowadzi odcinek, też typowo techniczny. Natomiast we wtorek czternasta standardowy vlog jak dzisiaj. Także ja się z Wami żegnam i życzę udanego weekendu.